Siemka, z tej strony PaczeQ. Zaczniemy nowy, dzisiaj nową serię z gry G T A trzy. Zaczynamy. Tak, nową. Zaczyna się piękne intro. Liberty City Bank. Ta graficzka piękna, zielone kolorki wszędzie.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
Ty jesteś małym kim? Armed Robber. No jedziemy transportem do jakiegoś pudła. Zobaczymy, jak to się zacznie. Chyba każdy już to wie, co się teraz będzie działo, a jak nie, to zobaczy.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
A bla bla bla, oh my god, oh my god. Lądujemy, no. Ale jak sploczenie.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
This is bomb. This is amazing.
Come on!
Wysiadaj.
Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
Boom! Aha, światło. Nie ma to jak stara dobra gierka.
To the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up, so you better Drive, brother.
Shit, enterem. No i zaczynamy przygodę. O, oj, czekajcie, chyba coś za głośno jest. Konfiguracja dźwięku.
I'm Tony and
E, ale dziwne. Myszką nic się nie steruje. Wow. To jest radar. No dobra, to według radarku jedziemy. Do różowego punkciku. Kurde no. Dziwnie się tak jeździ w tych starych gierkach jeszcze. Że kamera nawala prosto z autem, a nie musisz sam nadążać. Wow, jaki drifting. No i czemu ta maska jeszcze nie odpadła? A, zaraz się jeszcze przyklei. O. Już po.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
O, save po prostu. Wchodzimy do domku i zapisuje się. Garaż. To tym złomem mamy jechać gdzieś?
I know this guy.
Jeszcze okaże się, że mamy strzelać z tego złomu.
Back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
No, jedziemy pod prąd, policja nic na to nie robi. Pozdrowienia, dobra gra. Wow, pięknie w zakręcik chodzimy.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Dziewczynki Luigi'ego. Misja number one.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Co on ma na łapach?
Eight Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girl.
<laughs>
Keep your hands on the wheel. You don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Do teraz no hasło. Ale polskie znaki mogli nie wgrywać, bo i tak ich nie widać. Zamazują się, trzeba będzie nowe spolszczenie znaleźć. Tak to było jedno, które było na programach jakichś. No jedź, panie taksówkarz, uporny idiota jakiś.
Kretynie, masz po auto. Co to było? Dobra. Mamy nową taksówkę. Jakaś gablota. Dobra, mamy gablotę. Ja nie mogę, ale tymi autami rzuca. Nie to co już w tych nowszych częściach G T A. O kurde, ale przejeżdżają się. No wsiadaj, no, no, no rusz się. Pięknie. A mnie to obchodzi, kim ty jesteś? No to jedziemy do twojego klubu. Misja numer pierwsza. Przyjedź, pojedź, zabierz, dostarcz. Ja nie mogę i koniec pierwszej misji, dobra. Da się jakiś pominąć to, to ścierwo? O, enterkiem. Ludzie ma kolejną pracę. Jak to nie wziąć się do następnej roboty? No, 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 no. No, no. No panie, właśnie do tego, no.
Luigi said to, to give you this, so here, here, take it.
List? Ty umiesz czytać, gościu?
This new guy on the street goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Podnieś kij baseballowy. O, wiem co zrobimy, pojedziemy fajnym wozem. No, wysiadaj, panie wodzu. No wysiadaj! No ja nie mogę, jaki fail. Drzwiami rąbnął. Co to jest? Ale turtiol. Co to jest? Dobra, panie. Koniec tego, nie chcę się tego słuchać. Ja nie mogę. Kambodża.
Ty nobie! Dobra, teraz turtial. Zobaczymy ze szpitalem co jest. Coś gadają. Twój poziom życia jest wyświetlany na pomarańczowo w prawym górnym narożniku ekranu. Kiedy zostaje za... zabity, trafia aż do najbliższego szpitala. Wszystko, czyli wiadomo. O, ochrona. A, nie ma jej. Dobra, no to alles klar. No to panie. Wysiadaj, panie. Masz broń? O, to jest to. A, żeby pracować, naciśnij klawisz X. Nie będę pracował dla psiurów, co wy. Wow, jak fajne. Skoczył. Taki odgłos rozgniatanego ciałka. Jedno z lepszych aut, jakie można dostać w tej części gry. Dopiero odkrywając, przechodząc dalej. W następnym mieście, chyba już drugim, są lepsze furki, ale to co tutaj to jest max. Dobra, to już oglądaliśmy, to sobie pominiemy. Kij baseballowy, po kij mi ten kij. Panie, ja tu mam lepszą flotę. Ale po co go bijeć, jak ja go przejadę. No i dobra. Pięknie rzuca autkami, pięknie. Nie to co już w nowszych częściach. Jedziesz, jedziesz, nawet nie wiesz co mu nie ma zrobić, bo ono jedzie po drodze i samo skręca. No to też się wykrwawiło. Ogier! Panie, przełącz to na drzewo. Mysz, mysz, ris, ris, F M. Wzrost. Usta. Jakiś syf. Gry. O, co tu mamy?
O kurde, przegapiliśmy skręt. Dobra, damy radę, cofaj. A, wszystkie drzwi latają, żeby się nie zjarał, tylko ten złomiarz. Wow, jak wpadłem. Amazing. Ciekawe, jaka w tej części gry co można było zbierać? Gwiazdki? Nie gwiazdki. Co się z nich zbierało? Paczki czy te gibony śmieszne? Trzeba zobaczyć i zebrać. No ale, ale pierw zbierz coś takiego. Koszt tysiąc złotych takiego syfu. Tym razem za darmo, to zrobimy, masz szczęście, nie będę was bił. Schowaj samochód w kryjówce Luigi'ego. No to gdzie on ma tą kryjówkę? Dobra, różowy punkcik. Coś tu ciekawszego w radiu leci? M S X F M. Właśnie, może swoją muzyczkę można, można ustawiać. To ustawimy. Trzeba będzie się pobawić z radio tym. Wysiadka, wysiadka. Pięknie, pięknie, panie wodziejaszku. Misja zaliczona. Hmm. Wow. Po szybach dostał. Shotgunik mamy, ciekawe skąd. O, o, jest dobre autko. Ale nerwowy kierowca może być, jak to zawsze taksówkarze. No, będzie chciał mnie bić, no oczywiście. Możesz mi naskoczyć, gościu. Z baseballa w ryj. Co on słucha? Game F M. Like a boss. Like a boss. Coś więc skąd się to wzięło? Like a boss. No, no co, nie skoczysz na to auto? Pięknie. Jump.
I had it on a combo. What am I gonna...
Oj kurde, i się intro pominęło. No i gdzie mój samochód? Where is my car? Ty. Z buta ci. Samochód mi ukradłeś. O hajs. <laughs> Ale ze shotguna i pociągnę. Ale odgł... O, ale siana miała. Ciekawe skąd tyle wzięła. Ciota. Jedź po misji. Jedziemy po misji.
To ja po to załatwiałem auto, żeby przejechać się pięć kratek? I co mam zrobić? No panie, zatrzymałem się. No i gdzie ona? Lewy shift. Wyłaź. Pan przyszedł. Jezu, co to jest za drewno? Szoferek! Szoferek! Ty cioto. Jakie gówno. Ziu. Jak kubica. Mm, tu jest fajny skrócik z gwiazdeczką taki. O. Klub. I wieziemy gościa, gościówkę do Joe'ego. Joey, auto, malowanie.
Joey! Am I gonna get to play with you again?
<laughs> Będę mógł się pobawić drogiem.
I'll be with you in a minute to talk Hey, I'm Joey.
No, no.
Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
No, nie wiem, no robimy u tego gościa, u tego? Nie, u tego nie robimy. Chodź tu po auto. Skończę mu Luigi'ego wszystko robić, bo on tam miał mało misji. Nie chcę pracować jako taksówkarz, co was porąbało?
Wasn't it just great? Next week, we've got our big bi-monthly phone-in. You get the chance to win a meal for two at a fast food outlet of your choice, as long as you choose one of our competition sponsors.
Zium, zium, zium. A wysiada się z auta szybciej? A nie, hamuje. <laughs> Ja! Nie da się wyskoczyć z auta jeszcze. Nie ta część. Dobra, będziemy Alfonsem teraz tej misji. Co będziemy musieli robić? Otwieraj, panie.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Spluwam. Zawsze się przyda. Dobra, nie chcę amunicji teraz. Znaczy, takie autko. Nasza taksówka już jest skierana. Dawaj ten syf, panie.
Mm, mm. Ja nie mogę, to, to auto też już jest skierane. Gdzie on tym złomem swoim jedzie? Tam gdzieś jest. Jedziemy po ciebie. O, furgonetka, furgonetka, jest dobrze. Te, ty. Dobra, nie będę cię bił. Zaraz tu przyjedzie tym złomiakiem swoim. Head, head, head. Może jakieś interaktywne pierwsze miejsce? W G T A. Ku-, a, a, Kuruma. Dzium, gościu, wysiadaj z tego auta. Ło, kurde, uzjacza mają. Mi się nabojki skończyły. Dobra, jeszcze raz zacznę tę misję. Pojedziemy jakąś broń kupić, gdzie można było kupić. Czy nigdzie nie można było? A czekaj, bo jeszcze tej misji nie zaczęliśmy. No ja, ty taksówkarz. Ten obie tempy. Dobra, ambulansem pojedziemy, a pewnie zamknięty będzie jak zwykle. O, otwarty. To jedziemy. Trzeba będzie później... A nie, to nie jest jeszcze tam ta część, że więcej życia ambulansa dałem, jak zrobić wszystkie misje. O, o, o. Premia za skok! <laughs> Salta jeden, obroty jeden, co to jest? Hamuj! Dobra, zaczynamy jeszcze raz tą misję. Dobra, trzeba ich będzie przejechać. Albo pójdziemy jakąś broń kupić. Tam widzę, coś się kręci porządnego. <laughs> No, ambulansik, dawaj, dawaj. Z drogi, śmiecie! Ja tu karetką jadę. O, to też chyba by była jakaś wiosna, nie, nic.
Luigi said you'd need a piece, so go round the back nine in the yard.
Jak to brak towaru? Jak to brak towaru, panie? Co ty chcesz? Broni nie mogę kupić, a na tył sklepu jest, co on tu ma? Ile tego ona ma i co ja tu mogę zrobić? Może można więcej teraz kupić. Brak towaru, pewnie dopiero będzie mogło się odblokować w czasie misji. Dobra. Tak nie zmieniam poparcia, idziemy ich przejechać, jak on Suzy do mnie sapie. Co ja mam go? Posmyrać tym pistolecikiem, czy co? Hell you. To jakiś problem tam? No ja nie mogę, jeszcze mój ambulans się pali.
Daj mi ten, ten wielki wóz. To jest dobre do jeżdżenia po ludziach.
I'm the pacifier, and this is from Green Sleeves.
Yankees. Tam u góry on jest, przed chwilą było go widać.
Welcome back to Job.
Czyli jedzie gdzieś tamtędy.
Time for some music now.
Ale z buta mu wjedziemy, panie. No, ale misja wykonana. <laughs> To ja, kiedy będzie można broń kupić? Bo z czym ja mam tu hasać? O dobra, jakiś Walkman dzwoni, a już wiem co. No, powiedziałem do Luigi'ego, dalej misję robić. Może w końcu jakąś broń blokujemy konkretną, bo to jest snubstwo takie, że ja pitole. Czwarty raz zginąć na takich łatwych misjach. A jak to auto w ogóle się zapaliło i wybuchło? Przecież nikt w niego nie strzelał. Ty, co to jest? Dobre auto. Nie rzuca. Wow. Pierwsze dobre auto w tej grze, jakie ja jadę. Będę musiał tym pograć więcej. Ach, cię to był za bal.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
<laughs> No dobra, ale czy ja miałem przewieźć? Potrzeb... O, o, to tak, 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 takie autko potrzebuję. Wynocha nobie. Po następną jedziemy. Czas cztery minuty misja, dużo nawet. Tu następna tak blisko porozsadzane. Trzeba cztery przy... Przejdziemy mu wszystkie, co on myśli, że co my słabi jesteśmy. No chodź tu, nobie. Dobra, i tak trzeba wracać, bo mam tylko jedno miejsce, nie tam się zapuszczał daleko, jak tam trzy są.
I never get tired of boy bands. If you like checking out classic musicals,
Po drodze coś zbierzemy, bo widzę tu gdzieś jest jedna.
head down to Bedford Point, where you can see Fanny, Saturday
I saw Saturday Night Fever.
Nie, nie będę tam do tamtej daleko jechał, tu gdzieś ta jest blisko.
They just disco dance.
Kurde, nic nie widać.
It's crazy.
Bym wziął to policyjnego szrota, ale skąd mogę wie... No nie, wywracaj się, tylko no dobra, pięknie. Jedziemy po te trzy daleko. Ja w ogóle malutkie miasteczko na razie. Co, pudełek nie mógł rozwalić. Dobra, tamtą na końcu weźmiemy, bo po prawej już widzimy ją. Dobra, teraz po tą po lewej. Tutaj skręcamy? Czy to jest skręt wyżej, o to chodzi? Nie. A, ona jest tam wyżej, kurde. O kurde, szarpnąłem ją lekko. Wskakuj. Następny raz trzymaj te drzwi. O, do bombera. Jakiego bombera? A, na wysypisko śmieci jedziemy. O, to też jest dobra misja. Nie, już drzwi ci nawet otworzyłem, żeś musiała. <laughs> Teraz gdzie? Teraz na lewo. Jump. Jump. Siadaj. No to trzeba i tak misję robić pełny wymiar czasu. Czyli minutę czterdzieści jeszcze mamy. Gdzie pojedziemy? Tu w prawo. W lewiutko. Jak kubica w ten zakręt wlazłem. O, na policyjne wjechałem. Zdążymy jeszcze po dwie? W tyle czasu? One gdzie są? Trzeba tą dalej obczaić, to tak gdzie dalej jest. Dobra, już po. Sześć zawiezionych.
Będzie trąbił idiota, źle wjechał. Dobra, wysiadaj pan. Jeszcze po jedną pojedziemy. Szkoda, że tak auta szybko się palą, no ale co tam. Chinatown, witamy. <laughs> W ostatnim czasie. Siedem, dobrze jest. Kasa, misja zaliczona. Co nie, że mu u Jaya już jest więcej zadań? No, u Luigi'ego. No to chyba zapiszemy grę. I będziemy się widać w następnym odcinku. Gdzie ten domek był? A, tam jest różowy. Pedalski. O, tak, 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 tak. Ziump! Jak Kubica, jak Małysz poleciał. Patrz, panie. Może coś tu ciekawego jest. O, nie, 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 nie. O, już po mnie byłoby. Hehehe. Wzgórze Herburn. Dobra, no to na razie zapraszam do drugiego odcinka z serii G T A.